Uwaga! W Senacie Stanów Zjednoczonych mówią o naszej wizycie sprzed tygodnia, wizycie posłów wszystkich klubów parlamentarnych na Kapitolu, gdzie rozmawialiśmy o relacjach polsko-amerykańskich i w tym kontekście pojawia się znowu wysłuchanie. Podczas wysłuchania Thomasa Rose'a, kandydata do Polski na ambasadora, senator Risch cytował nasze rozmowy sprzed tygodnia. Proszę bardzo, posłuchajcie.
We had the uh, opportunity last week uh, to jointly host a group of uh, parliamentarians from uh, the uh, uh, from Poland. They were uh, it was bipartisan, uh, and uh, they were uh, incredibly anxious to, to work with us to, to do what we need to do.
W Stanach Zjednoczonych jest inaczej niż w Polsce. Rola parlamentu jest większa w nominowaniu ambasadorów. Wysłuchanie odbywa się w Komisji Spraw Zagranicznych Senatu. To jest bardzo ważne wydarzenie parlamentarne, śledzone też przez media, ale decyzję podejmuje Senat, czyli bez decyzji Senatu nie ma wysłania ambasadora. U nas trochę inaczej, u nas jest ta opinia, opinia nie jest wiążąca, ale kiedyś nawet tego, kiedyś dawno nawet tego nie było. Dzisiaj to jest wpisane do ustawy i w, w polskim systemie bardzo ważne jest, żeby ambasador miał to poczucie, że ma związek z parlamentem, że reprezentuje wszystkich, rząd, większość, ale także, że spotkał się z przedstawicielami opozycji, a nawet czasami uzyskuje ich głosy.